Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcineczku z Gothica 1 na modyfikacji Othello. Pokupowałem, porobiłem sobie mikstur na doświadczenie, także wpadło 14 tysięcy. Nauczyłem się jeszcze trochę inteligencji i okazuje się, że 160 to nasz mistrz ma max, które może nas nauczyć. No trochę jestem ciekaw, czy u innych osób byłbym w stanie się nauczyć więcej, ale podejrzewam, że to jest taki limit, który mogę osiągnąć. I chyba mogę już wypić miksturki po prostu na inteligencji. Myślę, że już więcej nie będziemy dopakowywać, także wypijmy to sobie. Kupiłem sobie od Fortuno jeszcze pokrzepiającą zupę na manę, żeby po prostu jeszcze więcej many mieć. I myślę, że całą resztę poziomów to już będziemy wybijać w manę, co tam będzie się dało. I tak, przeteleportujemy się w zasadzie do magów ognia.
Hej, ty!
Oho!
Gdzie jest Stone?
Za kratkami.
Krwi! Chcę twojej krwi!
Ale ciebie czeka miły, przytulny grób. Brać go, chłopcy! Posiekać go!
No dobra, nie spodziewałem się tutaj, że wyląduję.
Prosisz?
Okej, myślałem, że wyląduję jeszcze na dole, a nie w tym, u magów ognia. Dobra, to chyba trzeba po prostu walić z tego, co mamy. Uderzenie burzy i tak dalej.
Krwi! Chcę twojej nigdy więcej!
Co jeszcze gorzej to wyszło? Dobra, zostawmy sobie to może na późniejszy etap, <laughs> bo chociaż no troszeczkę moją dumę tutaj nagięli.
Gdzie jest...
Prosisz się o porządne lanie.
Nie, bo najgorzej to stąd wyjść. Dobra, weźmy sobie, zapiszmy teraz, jak już mamy teleportację założoną.
Hej, ty!
Tchnienie śmierci mamy, może trzeba będzie odskoczyć.
Prosisz się o porządne lanie.
O właśnie.
Chcę twojej... Ja tu jestem od bicia innych, zrozumiałeś?
Nie, tak niewiele brakuje, jeden cios brakuje nam, po prostu jak już pozbędziemy się...
Hej, ty!
O!
Gdzie jest...
Brać. Krwi! Prosisz się o porządne lanie.
Dobra, może tutaj jakoś wejdziemy sobie, będzie... Dobra, uderzenie wiatru.
Dobra. O nie, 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 Voltoro! Tu już było dobrze. Jakbym tego nie skopał, to było wręcz super. No dobra, przegadajmy to, co mamy.
Prosisz się o porządne lanie.
Okej, okej.
Twojej krwi.
Mojej krwi chcesz? Nie żartuj sobie. Dobra, teraz uderzenie burzy. Nic, okej. To weźmy sobie, uzupełnijmy, co możemy.
Nikt nie będzie podskakiwał moim
Jak oni się kają? Dlaczego ja się nie zapisałem? No dobra.
Hej, ty!
Wy ze starego obozu jesteście już martwi. To jest...
Prosisz się o porządne lanie.
Nie, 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 nie bij, nie bij mnie. Baltoro. Jak on spadł tutaj przede mnie? No ale to jest miejscówka taka, gdzie będzie dobrze się bronić.
Hej, ty!
Prosisz się o porządne lanie.
Nie?
Chcę twojej
Dlaczego oni tak biją? Dobra, wiem, że powinienem tu przyjść dopiero jak będę miał najlepszy pancerz w grze. Dobra, uderzenie wiatru. Dobra, zapiszmy sobie. Mogę zapisać? Nie. Nie mogę. Dobra, uzupełnijmy manę. Dobra. Czy teraz mogę się zapisać? Też nie. Dobra, zapisać się już mogę, więc jesteśmy trochę uratowani. Czy tu wszyscy są już... Okej. Tu załatwiony, tu na górze załatwieni. Biedny Koristro niestety nie przeżył sprawy. No cóż, no w końcu wszystkich magów ognia zabili, tak? Dobra, czy my możemy tak sobie ich popykać?
No, podejdziesz bliżej? <laughs> Haha. To jest nasz najlepszy czar, który atakuje po prostu przez ścianę, przez wszystko i pozbędziemy się wszystkich. Ile oni mają HP? Czy Kruk też będzie chciał z nami walczyć? Dobra, najważniejsze, że pierwszy moment załatwiliśmy. Miałem po prostu przeteleportować się do obozu i iść do miasta orków, no ale skoro tak chcą się bawić, no to cóż, ich sprawa.
Już nie żyjesz. To cię oduczy zabijania niewinnych ludzi.
Dobra. Skoro tak mówicie, tu oczyściłem oczywiście wszystko wcześniej. Dobra, trzy... A, kruku. Nie pirotechnika. A ty jesteś nieśmiertelny?
Zabiłeś...
Nie żartuj sobie, że ty jesteś nieśmiertelny. Czy ja mam z tobą pogadać najpierw?
Zginął członek starego obozu. Twoje szczęście. Zginął...
Aha. A wy już spoko jesteście? Czyli nie wszyscy chcą mnie zabić.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Kiedyś takie sprawy załatwiało się inaczej.
To nie było zbyt
Dobra, to trochę dziwne, że nie wszyscy chcą mnie zabić, a niektórzy są nieśmiertelni. Po prostu chyba jestem w złym momencie tutaj w grze, ale ja chciałbym się dostać na dół. Dobra, tu chłopów nie okradłem. Skąd oni się tu pojawili nagle? Serio? Dobra. Ale musimy wybrać chyba inny teleport. Albo znaleźć sobie inne miejsce do zeskoczenia, bo powiedzmy tutaj to tak średniawka będzie. Czy na to mogę wskoczyć?
O, super. Czy tutaj będzie... Ideolo! Dobra, udało się. Wy, ziomki moje? Chyba ziomki moje. Dobra. To trochę niesprawiedliwe. Diagos, miałeś rację.
Hej, ty!
Niestety poumierali.
Trzymaj.
Dobra, tu jeszcze jest parę zwierzątek do zabicia. Nawet mi się chyba nie chce zbierać trofeów z nich, bo już nam się raczej to nie przyda, chyba że Stone nam rzuci za ulepszenie, powiedzmy, pancerza, nie wiadomo jaką kwotę, ale jeszcze trochę tam z fantów mamy. A tak w ogóle Ulumulu to jest teraz amulet, co daje po 6 atrybutów. Czy to dla nas jest fajne? No nie do końca. Taki średniawka pancerz, ten amulet. Dobra, ale z brzytwy to by było trochę warte. No prawie na 2 strzały brzytwa jest. Mimo że tam dość sporo inteligencji nam doszło. I Urszak? Siema Urszak.
Urszak pozdrawia przyjaciel. Przyjaciel ma ulumulu. Dobrze. Przyjaciel trzyma ulumulu, jak przechodzi przez most.
Dobra, wystarczy. Czy muszę mieć założone, czy po prostu nic mi nie powiedzą, że mam w ekwipunku i jesteśmy gites, nie? Ja to ich się pozbędę, tych orków. Dobra. Siema orki. Jak będziecie tak wpadać małymi grupkami, to w sumie spoko jesteście. No to co, save'ik. No i podobno jeszcze tutaj teleport dodali do w ogóle do miasta orków, także trzeba by było się tym zainteresować i znaleźć. No bo wiecie, to może być fajne.
Dobra, tu już po tej stronie wszystkie orki z Majorki trupy. No i coś tam jeszcze, jakiś fantów w środku miały. No dawać. Dawać wszystko, co mieliście. Ale tak, tu w namiotach na razie to nie widzę żadnego teleportu. Myślę, że to nie ukryli jakoś specjalnie gdzieś nie wiadomo gdzie, ale raczej to wszystko będzie gdzieś przed świątynią Śniącego może być ten teleport. Dobra, ale uleczymy się. Możemy sobie rzucić z raz, dwa razy w razie czego uderzenie nic nie załapało nam, więc otwórzmy sobie. Dobra, siema przyjaciele. Jakbyśmy zdobyli teleport, to w zasadzie możemy się pokusić, wiecie o co? O jeszcze nauczenie czegoś przed wejściem do świątyni. Bo ze świątyni nie będziemy przecież specjalnie wychodzić, żeby się czegokolwiek nauczyć. A dzisiaj taki odcineczek, powiedzmy luźny, chciałem zrobić jeszcze, a świątynię sobie zostawić już na osobny może. To zobaczymy, ile wyjdzie odcinka. Chyba że wrócimy i spróbujemy wypić jeszcze trochę ten starego obozu, ale ten stary obóz to mi się nie podoba. Niektórzy są nieśmiertelni, niektórzy są śmiertelni, takie wiecie. I chłopaki. Okej. Nie odepchnęło cię. Nie no, nie będziemy przecież strzelać z tchnienia śmierci, bo to trochę mało opłacalne jest. Dobra, ale troszeczkę wygląda mi na przerobione. Tu magowie są, ale najpierw sobie plecy bym wyczyścił. Chyba że magowie postanowią, wiecie, pójść tutaj w moją stronę.
No i chętnie posążek sobie ściągnę telekinezą i otworzymy sobie bramę za pierwszym zamachem. Dobra, samo miasto orków to będzie jeszcze z level, coś tak czuję. Będzie tutaj was dużo jeszcze w podziemiach. Tutaj to jest ciasno do walki. Dobra, tu nikogo nie ma. Przemiana workowego światło, uzdrowienie, jakieś tam zwoje to powpadały. Runa teleportacyjna. Dobra, do tego właśnie potrzebowaliśmy. Dobra, fajnie przerobione, że nie ma tutaj zbędnego latania, biegania tam pod kraty wodne i tak dalej, bo kiedyś to jeszcze było tutaj jakieś przejście, a tam jakiś ork z Majorki sobie pływa. Okej. Siema, szaman. Pfo. Co, on będzie pił miksturę? Dobra. Na szczęście tchnienie śmierci ma lepszy zasięg, ale z kolei to ładnie atakuje obszarowo. Dobra. I jeszcze ty, szamanie. I super. Czy tutaj jeszcze ktoś nas zaskoczy? Mam nadzieję, że... A, są chłopaki. Akurat mam tyle many, żeby was dwóch pokonać. No, hyc. Zdążę wypić? Zdążę wypić. No i dobra, jeszcze paru nas tutaj czeka. Przyjemniaczków. Jeszcze jakiś chciał coś pogadać do nas. Dobra, tam jeszcze jakaś elitka.
Dobra, to jednak z tej strony jest trochę więcej. Elitka tak trochę fajnie przerobiona, ale tak trochę dziko w porównaniu do Gothica 2. W sumie jakby był przeniesiony model z Gothica 2, byłoby chyba lepiej, wiecie? Dobra. Tu jakaś broń wymaksowana, super fajna. Tu był jeszcze ork. I super. Czy my ją dosięgniemy? Nie dosięgniemy jej. Nie pamiętam, gdzie tutaj były jakieś przyciski chyba gdzieś do odblokowania tego. To w zasadzie to tylko do handlu by było nam potrzebne, ale czy potrzebujemy? No tak wiecie, nie bardzo. Tu jeszcze jakieś bronie orkowe. Jak będziemy potrzebowali monet, to jeszcze coś tam uciułamy. Dobra, ale tak, przydałaby się telekineza teraz, żeby otworzyć sobie. No i oczywiście trzeba będzie wypróbować zaklęcie, teleportację do miasta orków, w które to miejsce nas przeteleportuje, warto wiedzieć. Dobra, mamy posążek. To w sumie możemy sobie zdjąć. I pyk. Save'ik. Możemy sobie zobaczyć teleportację jako taką, w które miejsce działa. Nawet tu nie musiałem otwierać krat. Także też spoko. To co? Wchodzimy już. Czy jeszcze chcemy się dokoksić? Czy jeszcze coś moglibyśmy lepszego mieć? No to jest fajny pan pas, bo dużo nam regeneruje many. Jeszcze tam jakiś bonus many. Tu raczej tego już nie zmieniamy. Nad kosturem chyba ten to nie ma co lepszego. Tego i tak mamy tak. Dobra, może nie na styk, bo mamy 221. Jeszcze w razie czego mogę sobie zrobić jakąś jedną miksturkę inteligencji na upartego. W sumie mamy 13 aż tych. Czy wpadnie poziom? Wpadnie poziom. To co, można by w sumie skoczyć do Kronosa, bo to on nas będzie uczył jeszcze magii, chyba że Saturas by nas chciał uczyć jeszcze magii. Będziesz chciał nas uczyć magii?
Hej, ty!
No nie.
Czy nie powinienem być wynagrodzony za to, że oczyściłem kopalni?
Co? Myślę, że zagrożenie już minęło.
O!
Nasz obóz wiele ci zawdzięcza. Przydałby mi się ktoś taki jak ty.
Dziękuję. Muszę już ruszać w dalszą drogę.
Jeszcze coś. Weź tę magiczną runę jako symbol naszej wdzięczności za twoje dokonania.
Dziękuję. Do zobaczenia.
A tam jeszcze było o wygnaniu ze starego obozu. Ciekaw jestem, czy mógłbym zostać na przykład magiem wody jeszcze. Mieć deszcz ognia i jeszcze lodowych zaklęć się nauczyć. To by było w sumie spoko. Kronos.
Uważać na to, co mówisz przy
Zobaczmy, czy inteligencji mnie nauczysz? 160. Ok, czyli podejrzewam, że to jest maks, jakiego mogą mnie nauczyć.
Mogę.
Mana. Dlaczego za jeden tylko mnie uczycie?
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
To nie było zbyt mądre.
A, bo teraz miksturka potrzebna jest. Dobra, brakuje mi punktów.
Musisz uważać na to, co mówisz przy obcych.
Ok, 191 i już miksturki wlatują.
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
11 poziomów widziałem, że maks można wyciągnąć.
Nigdy nie skończy.
Tak 62 poziomy u kogoś widziałem. To możemy sobie w sumie wypić na 200 many. To nam wystarczy.
Długo jak mnie to nie dotyczy.
Otwiera w piwnicy magnatów?
Powinieneś wierzyć we wszystko.
A, żeby wyjść z tego całego
Lepiej się do tego nie
z zamku. Dobra. Możemy się podleczyć. Mikstur mamy sporo. Wydaje mi się, że jesteśmy przygotowani w sumie chyba najlepiej jak się da. Więcej się nie da. W sumie by się dało, jakbym jeszcze gdzieś poszukał jakichś miksturek stałych i tak dalej, coś pokupował, ale chyba już nie było bardzo u kogo tego kupić. Także co, wkraczamy na ostatnie minuty do Świątyni Śniącego. Zobaczmy, co tu nas czeka na dzień dobry. No jest oczywiście świątynia, jest paru nieumarłych, ale tak, ja chyba zakończę sobie po prostu tutaj odcinek, żeby już cały wątek świątyni zacząć po prostu w kolejnym odcinku. Także dzisiaj jest trochę krótszy, ale nie martwcie się, poprzedni był dłuższy. Także do zobaczenia w kolejnym. Cześć, pa pa!